Wiesz, że niedopasowane siodło może być przyczyną problemów behawioralnych lub sztywności grzbietu albo skrócenia wykroku? Być może koń notorycznie zrzuca przeszkody lub odmawia skoku lub wyłamuje. A może, kiedy próbujesz na niego wsiąść, zaczyna się wiercić i kręcić. A może jeszcze trudno jest ci go sprowadzić na jazdę z padoku lub pastwiska? To wszystko mogą być objawy niedopasowanego siodła. Jeśli chcesz, aby twój koń osiągnął szczytową formę, zadbaj o jego plecy i to, co się na nich znajduje, aby wygodnie było mu z tobą przemierzać świat. Gwarantuję tobie, że pod dobrze dopasowanym siodłem osiągniecie znacznie więcej w znacznie krótszym czasie. Nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój koni i jeźdźców. Moją misją jest pomaganie w osiągnięciu porozumienia pomiędzy koniem a jeźdźcem właśnie. Jestem autorką e-booka Rozpoznanie kulawizny u koni. Pracuję obecnie nad kolejnymi niezbędnikami jeździeckimi. Przedstawiam Tobie również Kontesę, <laughs> mojego wierzchowca. Jeśli jeszcze nie widziałeś poprzednich wideo, koniecznie do nich zajrzyj. Dowiesz się z nich, jak konie postrzegają otaczający nas świat. Oraz posłuchasz, jak na własnych błędach doszłam do miejsca, w którym jestem teraz. Z pomocą Kontesy oczywiście. Doszły do mnie Wasze głosy, że te wideo trafiają w punkt problemu i że część z Was również borykała się z takimi problemami. Więc zapraszam Cię dzisiaj na naukę podstaw pasowania siodła, żeby Wasze wierzchowce mogły cieszyć się komfortem jazdy. Pokażę Tobie teraz w pierwszej kolejności, w jaki sposób sprawdzić, czy siodło nie jest uszkodzone. Bierzemy sobie takie siodło. Wiadomo, tutaj jest przedni łęk, tutaj tylny łęk. Przednim łękiem oprzyj sobie siodło o własne biodro i ciągnij z całej siły tylny łęk do siebie. Jeżeli siodło się nie ugina, siedzisko się nie marszczy, to musi być duża siła, zaznaczam. Wtedy jest ok, terlica jest cała. Drugim elementem jest sprawdzenie, czy przedni łęk nie trzeszczy, nie ugina się, nie rozgina. Tutaj przód siodła, tak? Sprawdzamy. Jeżeli jest ok, nic się nie gniecie, nie skrzypi, wtedy jest cały. Trzecią częścią, którą musisz sprawdzić, są poduszki, panele siodła od spodu. Tutaj ręką przejeżdżasz jeden i drugi, sprawdzasz, czy nie ma żadnych nadmiernych punktów uciskowych. Czy na przykład wypełnienie nie skłębiło się w którymś miejscu nadmiernie, tak żeby żaden z tych punktów nie sprawiał koniowi dyskomfortu, czy nie wbijał się nadmiernie w grzbiet. Trzecia sprawa jest taka, że tunel tutaj siodła pomiędzy panelami powinien być minimum na trzy palce. Oczywiście wszystko zależy od wielkości konia. U kucyków będzie to troszkę mniej, u dużych koni trochę więcej. Chodzi tutaj o to, że kręgosłup, kręgi kręgosłupa, wyrostki kolczyste razem z wyrostkami poprzecznymi muszą się tutaj mieścić, żeby nie były zablokowane. Wtedy koń może swobodnie się poruszać i swobodnie, swobodnie poruszać kręgosłupem.
To będzie czwarty element. Sprawdzamy też tutaj w środku, czy nie ma żadnych punktów uciskowych, czy, czy żadne elementy siodła nie wystają, nie kłują, nie gniotą. To jest bardzo ważne. I to, co jeszcze musisz sprawdzić, to fakt, czy tutaj siodło zachowuje symetrię. Najlepiej jest to zrobić, opierając sobie siodło o ziemię. Sprawdzamy, czy przy takim położeniu nie buja się ono na boki, tak? Czyli czy żadna tutaj ze stron siodła nie wystaje nadmiernie do przodu. Jeżeli by wystawała, to znaczy, że być może w przeszłości siodło miało uszkodzoną terlicę i było poskładane, a w tym momencie jest to zrobione nie do końca dobrze i jest po prostu krzywe, więc siodło jest skręcone i będzie przeszkadzało koniowi poruszać się prawidłowo. Co jeszcze możemy sprawdzić? Możemy sprawdzić, czy tutaj przystuły pod spodem są całe, tak? Czyli te paski, one są bardzo ważne, żeby dobrze siodło trzymało się grzbietu, żeby nie było niebezpieczeństwa, że siodło czy że popręg się urwie, tak? Więc sprawdzamy, czy one są całe, czy nie są nadmiernie wyciągnięte. Tutaj widzimy, że te dwie brzegowe, które są najczęściej używane, to nie jest nowe siodło, także trochę już przeszło. Te dwie brzegowe są bardziej wyciągnięte, skóra wiadomo rozciąga się. Ważne jest tylko, żeby rozciągnięte były w miarę równo. Jeśli rozciągnięte są za bardzo, trzeba wymienić przystuły, tak? Dać siodło do rymarza i je wymienić. To mamy te elementy takie najbardziej podstawowe, które musimy sprawdzić. Teraz sprawdzamy, czy siodło pasuje do grzbietu konia. Sprawdzamy to w taki sposób, bez żadnych podkładek, bez czapraków, bez popręgu, gołe siodło, tak? Kładziemy na grzbiet konia. Mam nadzieję, że będzie to wszystko widoczne. Stój. No, stoi. Dobry. Kontesa się zawiesiła, biedna, nic od niej nie chciałam. Teraz nagle siodło bach na grzbiet, koń się zdziwił. Ok, mamy już siodło na grzbiecie konia. Pierwszą ważną rzeczą jest fakt, czy nie jest ono za szerokie bądź za wąskie. Tutaj pomiędzy kłębem a przednim łękiem powinny zmieścić się minimum trzy palce. To jest takie, taka optymalna wielkość. Tutaj u niej wchodzą powiedzmy trzy i pół. To znaczy, że y, mogłoby być może troszeczkę niżej, ale to siodło też tutaj jest mocno wycięte, tak? Ma mocno wycięty przedni łęk, więc tutaj przy tym jest ok. Drugim aspektem jest fakt, czy nie wchodzi nam na łopatkę. Tak? Tutaj takie wypukłość to jest łopatka konia.
I siodło położone poprawnie, mniej więcej tak jak jest teraz, powinno być dwa do trzech centymetrów za łopatką, tak żeby nie blokowało ruchów. Ale ważne jest tutaj, nie patrzymy na te przednie poduszki, bo przy siodle na przykład skokowym one są bardziej wystające, tak? I mogą na tą łopatkę zachodzić, z tym, że to jest część miękka. Ważne jest, żeby spojrzeć pod spodem. Tutaj nad klockami mamy z reguły takie przeszycie półokrągłe, tak? Taki łuk. Tu jest zaznaczony wąs terlicy, czyli sztywny element siodła najbardziej wybiegający do przodu. I o ten, ten element sprawdzamy, żeby nie wchodził na łopatkę, tak? Ten element musi być te dwa do trzech centymetry za krawędzią łopatki konia. To jest ważne. Teraz tak. Sprawdzamy sobie, czy siodło nie jest za luźne bądź, bądź za ciasne. Tutaj ręka musi się mieścić nam, tak? Pomiędzy grzbietem konia, pomiędzy bokiem a siodłem, ale musimy czuć delikatny nacisk. Jeżeli przejedzie nam ręka zupełnie swobodnie, to znaczy, że siodło jest za luźne i najprawdopodobniej będzie też wtedy uciskać kłąb. Jeśli natomiast ciężko nam jest tutaj przepchnąć się, tak, na dół, to znaczy, że siodło jest za wąskie i będzie uciskać kłąb, koń może się buntować, będzie mu to sprawiało dyskomfort, bo te wąsy terlicy będą się wbijać w ciało, tak? E, to jest to. Sprawdzamy sobie wizualnie, możemy zrobić krok do tyłu. Sprawdzamy wizualnie, czy środek siodła jest na środku grzbietu. To znaczy, czy jeżeli usiądziemy w to siodło, to nie będzie nas wytrącać ani do przodu, ani do tyłu. Jeżeli byłoby coś takiego na przykład, ciężar ciała przeniesie się zbytnio na tylny łęk, tak? To jest niepoprawne. Natomiast jeżeli byłoby coś takiego przy za wąskim siodle, przy za szerokim, przepraszam, tutaj mamy sytuację przy za wąskim, tu sytuację przy za szerokim, wtedy zbytnio będziemy się wbijać w ten przedni łęk i będziemy sprawiać koniowi ból. Dobrze, to mamy. Sprawdzamy jeszcze styczność paneli z grzbietem konia. Sprawdzamy to w taki sposób, że jedną rękę opieramy sobie na siedzisku, drugą ręką od, przodu, od, od spodu przejeżdżamy wzdłuż paneli tutaj ciach, tak żeby wyszła nam na drugą stronę. Można to zrobić jeszcze w ten sposób, tutaj, czy przez całą długość panelu, tak, czy przez całą długość panelu mamy równą styczność poduszek z grzbietem konia. Yy, jeszcze jedna rzecz. Sprawdzamy, czy siodło się nie buja. To siodło minimalnie się buja. My jeździmy z taką cienką podkładką na nim, żeby to zniwelować. I tak koń już, słuchajcie, rozbudował się i przytył, bo na początku musiało się mieć taką strasznie grubą podkładkę, bo siodło latało po prostu przód tył. Ważne jest, że podkładka powinna być używana tymczasowo, na czas właśnie rozbudowy mięśni albo powrotu do sprawności po kontuzji, po, po przerwie w treningu. Tak? Nie, nie przez cały czas.
Najlepiej, jeżeli siodło dobrze leży tylko i wyłącznie na czapraku, wtedy jest dopasowane super i wtedy koniowi będzie się chodzić najwygodniej, a jeździec będzie miał najlepszy kontakt z grzbietem konia. I ostatnią rzecz, którą możemy sprawdzić, tak, jeżeli te wszystkie elementy już mamy, jeżeli wiemy, że koń jest bezpieczny i nie kopnie nas, wtedy stajemy sobie z tyłu i sprawdzamy, czy widzimy przelot przez tunel, tak? Czyli widzimy jakby albo przód konia, ciała, jeżeli koń nie jest mocno wykłębiony, albo po prostu świetlisty taki przesmyk, tak? Czyli że w żadnym miejscu ten, ten tunel między panelami nie jest ograniczony. Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której zapomniałam powiedzieć, skleroza nie boli. Musiałam się cofać po konia na pastwisko, stąd inna sceneria, ale to jest bardzo istotne, żeby siodło nie było za długie, tak? To znaczy e, nie może wystawać za ostatnie żebro, nie może wchodzić na odcinek lędźwiowy kręgosłupa, musi leżeć tylko na odcinku piersiowym, tak? Sprawdzamy to w taki sposób, że opieramy się tutaj palcami o żebra, jedziemy sobie, przyciskamy delikatnie, jedziemy, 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 aż nam zrobi hop. Wtedy mamy granicę ostatniego żebra, jedziemy sobie tutaj do góry i sprawdzamy, czy siodło poza tą granicę nie wykracza, tak? Czyli nie jest za długie. Kontesa ma długi grzbiet, siodło też jest dosyć długie, to jest osiemnastka, yy, dlatego można takie długie siodło na ten grzbiet założyć z tego względu, że ona jest długa, tak? Czyli taka osiemnastka nie wykracza. U większości koni pasujące będzie siodło o długości siedemnaście i pół cala, tak? Długości siedziska. Wtedy jest ok. To jest bardzo istotne, dlatego trzeba też o tym pamiętać, tak? Sprawdzamy, czy siodło nie wykracza poza linię ostatniego żebra. Myślę, że powiedziałam chyba o wszystkich takich podstawowych aspektach, w jaki sposób możemy sprawdzić dopasowanie siodła. To, co jeszcze się robi przeważnie, to sprawdza się dopasowanie siodła pod jeźdźcem, czyli w czasie jazdy, bo siodło w pierwszej kolejności musi być dopasowane do konia, ale musi być też dopasowane do jeźdźca. To też jest bardzo ważne, żeby nie wytrącało jeźdźca z równowagi. To jest bardzo ważna sprawa. Co jeszcze? Można sprawdzić, ja używam na przykład specjalnego padu wyciskowego, <laughs> można tak nazwać. Kładziemy go zamiast czapraka i to jest masa plastyczna. Przy przejeździe pod jeźdźcem i ściągnięciu widać jakby takie te wypukłości, czyli miejsca naciskowe, tam gdzie siodło naciska najbardziej. W taki sposób można sprawdzić ucisk siodła i stosuję też kamerę termowizyjną, tak? Czyli bezpośrednio po jeździe, po zejściu robimy zdjęcia grzbietu y, siodła od spodu i widzimy, w którym miejscu naciskało najbardziej, a w którym miejscu był przelot nadmierny.
Tak, bardzo ważne jest, słuchajcie, żeby siodło było dobrze dopasowane zarówno do konia, jak i do jeźdźca. Na niedzielnym webinarze powiem Tobie, w jaki sposób może siodło nie pasować. Czyli w jaki sposób układają się wtedy czy panele, czy samo siodło, że zaburza to równowagę jeźdźca, sprawia dyskomfort koniowi. Jakby rozwiniemy sobie ten temat. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat siodeł i komfortu konia, jeśli chcesz umożliwić swojemu koniowi osiągnięcie szczytowej formy, zapisz się na webinar, na którym zdradzę Tobie trzy sekrety konia chętnego do współpracy. Przekażę Tobie wiedzę niezbędną każdemu jeźdźcowi, bez różnicy, czy jeździsz rekreacyjnie, czy startujesz w zawodach. Na webinarze będę również miała dla Ciebie ofertę specjalną, dlatego nie może Cię na nim zabraknąć. Zapisz się na webinar już teraz. Link znajdziesz w opisie tego wideo. To nic nie kosztuje, a możesz wiele zyskać. Dziękuję Tobie za uwagę i do zobaczenia w niedzielę o dwudziestej na żywo na webinarze. Cześć!